Witam, jak zwykle filmik pod wpływem impulsu, może odrobiny zdenerwowania. Węgiel. Kurczę, węgiel. Jest problem, nie ma problemu. Jest węgiel, nie ma węgla. Każdy się zastanawia, po co, dlaczego, jak. Wszyscy wiedzą, że trzeba, niby. Po co? Proste. Bodźcem do tego filmu było to, że kolega stwierdził, że włoży filtr do filtra kubełkowego węgiel aktywny. Źle złożył filtr, ryby mu pozdychały. Wini węgiel, wini filtr, wini siebie. Węgla i filtra nie ma co winić. Na pytanie, dlaczego włożyłeś tam filtr, po co go chciałeś użyć? Nie wiem, tak chciałem po prostu. Taka odpowiedź jest mało satysfakcjonująca dla każdego akwarysty, kto jest zaawansowany i kto naprawdę myśli serio o tym hobby. Więc pytanie podstawowe, po co używać węgla? Węgiel. Kurczę, wszyscy wiedzą, że jest potrzebny. Węgiel jest używany do oczyszczania wody z chemikaliów, z lekarstw po leczeniu. Wszelkie użycie węgla wcześniej, a potem użycie lekarstwa skutkuje tym, że węgiel wybierze lekarstwo z wody, zneutralizuje je. Na każdym lekarstwie, na każdej chemii, którą dodajemy do wody, jest napisane usunąć węgiel aktywny, usunąć lampy UV. Więc dzisiejszy film będzie o lampach UV i węglu aktywnym. Każdy myśli, że włożyć go do filtra. Albo do filtra wewnętrznego, który chodzi sobie, albo do filtra zewnętrznego, do sampa, czy do czegokolwiek. Jest kwestia pytania czego, dlaczego. Do sampa jeszcze jestem w stanie to zrozumieć, bo można go włożyć w torebkę z takiego materiału, przypuśćmy, jak ja mam porcelanę, i po prostu jak nie będzie potrzebny, to go łatwo wyjmujemy z sampa. To jestem w stanie zrozumieć. Nie ingerujemy w nic, tylko po prostu wyciągamy i... Ale co zrobić, żeby użyć, a nie ingerować w to, co jest w akwarium? Są dwie proste metody i na lampę UV, i na węgiel aktywny. Jest to mały wydatek, a usprawni nam wszystko, co tylko może. Przede wszystkim musimy sobie zorganizować. Jeszcze raz powiem tylko tak. To wszystko, co mówię, działa u mnie, ja tego używam, sprawdza się. Więc jeżeli ktoś ma z tym problem, to na dole podam w opisie kontakt do mnie. Proszę bardzo.
Nie używam filtra aktywnego w wodzie, która chodzi w akwariach. W żadnym filtrze, w żadnym kubełku, w żadnym niczym. Jedyny węgiel aktywny, który używam, jest to w wodzie, która jest filtrowana. Bo z kranu wychodzi woda do systemu filtracji, który mam. Mam trzy systemy filtracji. RO, HMA i taki przemysłowy HMA na grubej rurze, na dużym ciśnieniu. Kiedyś pokażę, jak to wszystko wygląda, w następnym filmiku może. I to jest jedyny węgiel, który używam. Kupuję systemy filtracji z firmy Aquati i tylko z tej firmy używam. Nigdy mnie nie zawiodły. Tu moi koledzy ode mnie kupują takie same filtry i do picia, jako do wody pitnej, i do akwariów. Zresztą jeżeli macie akwarium 1, 2, 3, kupujecie filtr do wody pitnej, tam jest taki mały kranik montowany na zlewie i z tego kranu podpinacie rurkę dziesiątkę i lejecie prosto do akwarium wężykiem. Nie chcecie już lać, bo tam się woda zapełniła, zamykacie. U jednego kolegi zrobiłem taki myk, że zanim do kranu dojdzie woda, włożyłem trójnik i zawór. I w ten zawór wpina przewód, który ciągnie do akwarium, bo akwarium ma 10 metrów dalej. Więc po co wąż, jeżeli można 4 mm rurkę i to sobie będzie tam ciekło. Ale wracając do tematów. Lampa UV i filtr. Musimy zrobić przenośne urządzenie. Dla lampy UV opowiadam. Mamy lampę UV, właśnie podnoszę. Mój zestaw wygląda w ten sposób. Lampa UV Vectona, akurat ta jest 15W. Dwa węże, na wylocie grubszy, większa średnica, na wlocie mniejsza średnica. Teraz muszę operować w ten sposób, przepraszam. Teraz tak, żeby było dobrze, montuję tutaj przejściówkę, najlepiej tak na sztywno, która odpowiada średnicy pompy, którą ktokolwiek użyje. Więc żeby użyć dobrą pompę, musimy kupić dobrą średnicę tego i proszę bardzo, to wchodzi na sztywno. To jest pompa, której używam. Czym wolniej będzie woda przepływać przez lampę UV, tym dokładniej lampa UV uczyści z bakterii. Ta pompa, pokazuję wszystkim, jaka to jest pompa. O, słabo będzie widać, może tutaj. To jest 200 litrów pompa, dwusetka. To jest używane do małych pomp, do małych filtrów, przepraszam, te pompki.
Bardzo dobrze się sprawdzają, nie są wyżyłowane, pięknie pracują. Pompa ma, przepraszam, muszę spojrzeć, muszę światełko sobie przyświecić. Pompa ma 3 waty. 3 watowa pompeczka, która napędza mi całą lampę UV. Potrzebne są dwie wtyczki, ponieważ jedna wtyczka napędza pompę, a druga wtyczka napędza lampę UV, czyli daje światełko na świetlóweczkę, która tam jest. Cała filozofia. Kończymy pracę w jednym zbiorniku, przekładamy do drugiego, praca idzie w drugim zbiorniku. Bardzo prosto, efektywnie używamy cały czas jednej lampy. No ja będę miał 50 zbiorników, mam 5 lamp w tej chwili. 3 Vektony i resztę innej firmy. Ale polecam Vektona, w 100% działa. Jest bardzo dobre, musimy dobrać odpowiednie szkło, które jest w lampie UV. Nie oszczędzajmy pieniędzy. Wydamy na jedną lampę, a oszczędzi nam wiele, wiele kłopotów. Druga sprawa, węgiel aktywny. Jak to zrobić? Węgiel aktywny robimy kubełek. Mały kubełek. Nie musi być duży, nie musi być super jakiś wydajny. Też nie musi super zasuwać. Mam kubełek. On ma 1,5 litra, może litr, może pomiędzy litr a 2 litry on ma. O tak. Ale jak ktoś chce dokładnie wiedzieć, proszę sobie sprawdzić. To jest model HW602. Na eBayu bardzo łatwo kupić. Podejrzewam, że na Allegro też są. Do tego filtra dokupujemy pompę. To jest pompa 400-litrowa. 400 litrów daje. Można sobie zobaczyć, nie wiem, czy to będzie widać. Ale model pompy jest JP450G. Ona idealnie pasuje tymi nakrętkami tam. Na końcówki tutaj są, które są w tym. Do tego filtr w środku ma dwa takie plastikowe koszyki, które utrzymują tam gąbki w miejscu. I ma gąbki o trzech różnych gradacjach. Najdrobniejsza gradacja, średnia, średnia jest żółta i najgrubsza jest ta. Jest ułożona w ten sposób. Od wlewu wody do wylewu, żeby zatrzymywała mechanicznie syf. Na tym się bakterie zbierają. Ten kubełek jest bardzo dobry jako prefiltr też. Można go używać jako prefiltr i wtedy napędza go pompa w naszym filtrze kubełkowym. Pamiętajmy, żeby go ustawić troszeczkę wyżej niż filtr, wtedy będzie lepsza wydajność. No ale to już jest, będziecie próbowali metodą prób i błędów. To, co dzisiaj będę mówił, nie ma znaczenia. Teraz tak, żeby włożyć węgiel, ja jak zwykle polecam włożyć węgiel w torebkę. Można luzem wsypać, ale ja wolałbym w torebce to włożyć. Nie ma znaczenia, jak to zrobicie. Ważne, żeby na dole była jedna gąbka Też, żeby jak najbardziej wykorzystać miejsce, ja taką gąbkę przecinam wzdłuż tutaj na pół. Mam gąbkę połowy tej średnicy. Ona jest taka. Wtedy w ten pojemnik wchodzi mi dużo, dużo więcej węgla. I jeżeli węgiel jest na wierzchu, do samego wierzchu, nie muszę używać tego. Ponieważ węgiel nie wyleci mi do góry, a będzie woda go cisła do dołu. Najważniejsze, żeby węgiel nie poszedł w pompę, która jest, więc ta gąbka na dole jest bardzo potrzebna. W momencie, gdy to złożymy, tak samo jak lampę UV, możemy przenosić ze zbiornika do zbiornika i po leczeniu ryb, czy po użyciu jakiejkolwiek chemii, którą używamy do wody, oczyścić wodę z chemii. Teraz pokażę, jak to wszystko działa, jak to wszystko się składa. Musimy teraz podłączyć jedno z urządzeń i zobaczymy, jak się sprawia. Zaczniemy od lampy UV, bo jest najprostsza do podłączenia. Kładziemy ją w dowolnym miejscu, niedaleko zbiornika, tak żeby sobie leżało. Musimy mieć dwie wtyczki, które będziemy używać, ponieważ moje kontakty są po tamtej stronie, więc o, kurczę, kontaktu nie zorganizowałem. No dobra, coś zorganizuję za chwilę. Pompę zakładamy, tak jak pokazałem, tutaj w tą przejściówkę i zanurzam tą pompę tutaj. Chcę Wam tylko pokazać, to nie będzie coś, co chodzi cały czas, bo robię po prostu prowizorki, mimo że ta lampa chodziła. Nie sięga mi kabel, więc... O, tutaj muszę wyjąć jedno. Nie wiem, co to jest. O, wyłączyłem powietrze. Dobrze, na chwilę mogę włączyć. I teraz tak, włączam pompę. Nie będę włączał lampy. Proszę bardzo. Idzie sobie woda. Nabiera sobie tą wodę, ta pompa. Tutaj woda sobie idzie. I tu już mamy wodę, która została oczyszczona przez lampę. Oczywiście jakbym włączył lampę. Leci sobie to takim wolnym strumieniem po to, żeby dobrze oczyścić tą wodę, która tam właśnie lampa oczyszcza z bakterii. Wyłączę to. To już nie jest nam potrzebne. Wszyscy widzą, jak to chodzi. Co jest nam potrzebne? Pokażę, jak złożyć ten filtr. Nie będę wkładał gąbek, wyposażenia dodatkowego, kółeczek. Po prostu zaleję go wodą i zrobię wszystko tak, jakby to miało być.
To nie było tu, to było tutaj. Niestety robię to tylko tymczasowo, więc mam zły wąż, ponieważ jest grubościenny i nie przechodzi ta nakrętka przez ten wkład tutaj. Druga sprawa, którą trzeba zrobić, nakręcić tu nakrętkę na sztywno. Mamy przygotowane to wszystko gotowe do tego, żeby chodziło. Ponieważ mówiłem, że tego nie będę wkładał, więc nie będę. To idzie tutaj. Musimy nalać tu wody. Wodę nalejemy innym wężem, którego mam tutaj. Teraz muszę pomyśleć, z którego będę brał. Niech będzie, że z tego akwarium będę brał. Wylana woda. Tam jest pełno. Co musimy zrobić? Ładnie to zamknąć. Uszczeleczka to zassa. Mamy zamknięte. Tu powinien być wkład, którego będziemy używać, czyli węgiel, gąbki, cokolwiek, co będziemy używać. Nie będę zakładał też ani takich urządzeń typowych do filtra kubełkowego, ani deszczownicy, bo to jest nam do prezentacji niepotrzebne w ogóle. Ale równie dobrze to może działać jako filtr kubełkowy. Tutaj też włożę tylko wąż, który mam pod ręką. Jest to fajne, bo mamy zamykanie tego, jak zasiemy wodę już do tego węża, to nie musimy się obawiać tego, że nam nie wyleci nam, jeżeli będziemy rozbierać i czyścić. O. Znając życie, to będzie chwilę trwało, zanim to pociągnie wodę, więc węża włożę tutaj, niech sobie będzie i spróbuję włączyć pompę. Dzisiaj testowałem, chodziło. O, i leci. Woda leci z taką szybkością. Pozwala nam to na dokładne oczyszczenie wody z chemikali, jeżeli użyjemy węgla aktywnego w tym filtrze. Jest to spoko, bo to jest 400 litrów na godzinę, więc spokojnie wyczyści to wszystko, wypompuje wodę. Teraz wyłączę.
Wyłącz. Wyłącz. Tak jak pokazałem na demonstracji, wszystko śmiga. Wszystko śmiga wolno. Węgla nie używamy w akwarium, używamy go w osobnym filterku. Wiadomo, ktoś mi powie, a nie mam gdzie filtra postawić. No to kurczę, znajdź miejsce, bo po co ci ruszać akwarium, rozbierać filtry, zatrzymywać wszystko, jeżeli możesz po prostu włożyć jedną rurkę do akwarium, która pobiera wodę, a druga nawet nie musi być włożona w akwarium, będzie sobie z góry lała wodę z powrotem do zbiornika. Po co? Najłatwiejszy sposób. To jest tak prosty sposób, że to po prostu aż dziwne, że ludzie tego non-stop nie stosują. Tylko rozbierają filtry kubełkowe, wkładają węgiel. Potem jak skończy, jak chcą leczyć, to znowu muszą rozebrać filtr kubełkowy, żeby wyjąć węgiel. Po co te kombinacje? Odłączamy to i używamy lekarstwo, jeżeli nam jest potrzebne. Jeżeli nie, to nie odłączamy. Jeżeli mamy jeden zbiornik, możemy osobne zrobić takie coś. Nie musimy zatrzymywać kubełka, nie musimy nic robić. Po prostu odłączamy jedną wtyczkę i to już nie chodzi. Wiadomo, że trzeba wodę wylać, węgiel przepłukać potem i takie czynności trzeba zrobić. Ale nie trzeba burzyć równowagi biologicznej w kubełku. Nie trzeba straszyć ryb grzebaniem jakimś gwałtownym w akwarium, zmianem aranżacji i tak dalej. Jeżeli ktoś by chciał wewnątrz akwarium używać węgla, po prostu nie potrzeba. To rozwiązuje naprawdę bardzo wiele problemów. Z drugiej strony, czy jest nam to potrzebne? Jeżeli dobrze prowadzimy akwarium, to jest to zbędne. Ja praktycznie tego nie używam. Co używam, to jest lampa UV. To jest bardzo przydatny arsenał w życiu akwarysty. Tylko właśnie, czy to też jest potrzebne Wam? Jeżeli dobrze prowadzicie akwarium, nic się nie dzieje, ta lampa sobie leży. Nie trzeba jej włączać, nie trzeba nic robić. U mnie to się ostatnio tak zakurzyła, że aż dziwiłem się, że tyle potrafi kurzu zebrać. Po prostu leży. Tam się nic nie dzieje w tych akwariach moich. Ale w momencie, gdy coś się zacznie dziać, włączacie lampę UV i wszystkie problemy znikają przy lampie UV. Co jakiś czas trzeba ją wyczyścić, bo tam jest mały przelot wody, więc na wlocie glony się zbierają. Na wylocie już nie, bo jest wszystko oczyszczone, więc na wylocie się nie zbierają glony, na wlocie. Jak macie system zbiorników połączonych, to jak tutaj nie mam, ale mam w szopie, 50 zbiorników tam jest, no to wtedy wkładacie tylko taką lampę do sampa, zasys z komory pompy i wlew z powrotem do komory pompy.
Nie musicie nic więcej robić. Robicie jedną przyssawkę, żeby wąż nie wyskoczył, jak będzie wypompowywać pompa, żeby nie zalało podłogi i sobie leci. Do czego używam węgla znowu aktywnego? Wrócę. W filtrach używam, gdzie wodę filtruję przed dodaniem do akwarium. Mam 3 zestawy filtrów. Wszystko jest z firmy Aquati, ze względu na to, że cena, jakość i wydajność tego wszystkiego współgra dosyć dobrze ze sobą. Wiadomo, że wszystko teraz idzie na łeb, na szyję do góry, ale jeszcze jest to w stanie mnie zadowolić. Myślę, że każdego jest w stanie zadowolić, jeżeli weźmiemy pod uwagę to, jak to działa i jak nam pomaga. W momencie, gdy używamy filtrów do wody, zwykły filtr, nie musimy mieć RO. Ja już napisałem o RO. Po co wam? Jeżeli tylko trzymacie ryby, to to RO to jest zbędne. Totalnie zbędne. Ktoś sobie do łba nakładzie, że on musi mieć RO. Powiem brzydko, gówno prawda. Wystarczy filtr HMA, żeby w dobrej kondycji trzymać ryby. Regularne podmianki i w akwarium się nic nie dzieje. Karmimy jedzeniem przeznaczonym do danego gatunku ryby, a nie wpieprzamy wszystko jak leci. I nie ma problemów. W opisie filmu podam namiar, podam linka do strony właściwie firmy Aquati. Warto sobie zajrzeć, popatrzeć, porównać ceny. Podam też, jak mnie znaleźć, jeżeli ktoś by chciał się doradzić w miarę moich możliwości o to, co tutaj się dzieje u mnie, ewentualnie jakieś inne gatunki ryb, nie? Mam nadzieję, że większość ludzi zrozumie, że jesteśmy taką grupą wariatów, która powinna się wspierać. Że jesteśmy grupą ludzi, którzy powinni brać odpowiedzialność za nasze zwierzęta i za to, co robimy. Żeby mieć jak najmniej zgonów w akwariach i tak dalej, w akwariach i tak dalej. Bądźmy mili dla siebie, tworzymy społeczność akwarystyczną. Nie musimy rzucać jadem do siebie. Dlatego u mnie na przykład na kanale nie ma opisów. Nie ma komentarzy, znaczy się nie opisów. Opis będzie, komentarzy nie ma. Dlaczego? Dlatego, że znam cwaniaczków, którzy tylko czekają, żeby mi przypieprzyć jakimś głupim komentarzem, żebym ja się denerwował. Ja nie mam zamiaru się denerwować, przekazuję wiedzę, którą ja mam, moje doświadczenia i wszystko, co tu robię, to jest to wszystko, co ja doświadczyłem. Nie mówię o czyichś doświadczeniach, tylko o moich, o tym, co działa u mnie albo co nie działa u mnie.
Bądźmy mili dla siebie. Po co pisać ty chuju, jak można napisać pomogę ci. Jak się nie znasz, to się nie odzywaj. Jak nie masz takiego doświadczenia, to się nie odzywaj. Często ludzie do mnie na fejsie piszą takie głupoty. Ja mówię, posłuchaj, zrób filmik, pokaż jak to robisz. Jeżeli robisz to dobrze, no to będziemy wdzięczni, bo się podzielisz wiedzą, po to jesteśmy na tej grupie. To przeważnie taki człowiek się zamyka, bo on jest tylko takim, że tak powiem, brzydko trolem, który rzuca jad nienawiści między ludzi, którzy coś chcą. Ja już na fejsie z wielu grup zrezygnowałem, ponieważ jest to bez sensu. Prowadzę sobie ten mój śmieszny kanał, w którym są głupie filmiki, jak to niektórzy mówią. Często mi mówią, po co robisz taki gówniany kanał? Ja mówię, ten kanał jest dla mnie i po to, że jak ktoś mnie pyta o jakieś rzeczy, to ja biorę, ściągam, kopiuję linka do danego filmiku i wysyłam gościowi. Mówię, tu masz wszystko powiedziane. A jeżeli nie, to wysyłam link do artykułu. Jeżeli ktoś akceptuje i obejrzy, poświęci te 10-20 minut czasu na obejrzenie, to będzie coś wiedział. Mam nadzieję, że chociaż komuś pomogę tym, co robię. Jeżeli nie pomogę, no to przykro mi, ale mam nadzieję, że pomagam wielu ludziom. Pozdrawiam Was wszystkich. Nie róbcie błędów. Każdy doświadczony akwarysta wykłada się na małych, drobnych rzeczach. Kolega stracił przed chwilą obsadę dysków w tym tygodniu, bo wyłożył się na tym, że źle złożył filtr, bo zrobił to za szybko. Po co? Pozdrawiam wszystkich.